Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Szybka wróżba wyboru, sugestia pana Bogdana, który wysłał mi propozycję mailowo. Czy wyjazd za granicę w tym momencie jest dla mnie opłacalny? No w tym momencie bądź w najbliższym czasie, czyli tak bym powiedziała do trzech miesięcy, licząc od tej chwili. Nie pytamy o taki ogólny wyjazd za granicę, no bo może ktoś na przykład wyjedzie za pięć, za dziesięć lat, no ale to już jest inna sytuacja, nie będziemy wybiegać tak daleko w przyszłość. I można to rozpatrywać pod kątem właśnie pracy, pod kątem takim ekonomicznym, czy to będzie opłacalne, ale też jedna pani w komentarzu y, mówiła o takim właśnie, takiej propozycji, takiego pytania i tam dotyczyło to akurat y, spraw miłosnych, związkowych, czy właśnie z ukochaną osobą warto wyjechać za granicę, jeżeli taka sugestia padnie ze strony tej osoby. Więc oczywiście, no, kto chce tutaj mieć odpowiedź w sprawach miłosnych, też tak może do tego podejść. Pytamy ogólnie, czy ten wyjazd jest dla Was opłacalny, czyli pod względem ekonomicznym dla niektórych, pod względem uczuciowym dla innych. No, każdy sobie tutaj dopasuje swoją indywidualną historię do tego pewnego schematu. I teraz tak, kochani, trzy opcje do wyboru. Jeden, dwa, trzy. Tu się nie ma nad czym zastanawiać, są po prostu trzy grupy kart. Ta grupka, która Was najbardziej przyciąga, no to po prostu wybieramy sobie, kochani. I mam nadzieję, że już wybór został dokonany, bo tak jak mówię, no nie ma tutaj nad czym myśleć. To jest po prostu działanie intuicji. Zaczynamy od opcji numer jeden, kto tam wybrał. Kochani, mamy dziesiątkę trefl tutaj. To pokazuje na jakąś trudną sytuację wokół Was, ale takie coś jakby to przychodziło, wiecie co, z zewnątrz. Jakbyście tkwili gdzieś w jakiejś takiej matni, w otoczeniu, gdzie są intrygi, gdzie po prostu no, nie można nikomu ufać, tak się źle tam czujecie w jakiejś grupie ludzi, czy w jakimś najbliższym otoczeniu. No, może być praca taka, gdzie po prostu, jak to się mówi, jeden na drugiego kabluje, gdzie jest wyścig szczurów, gdzie jest niezdrowa atmosfera, gdzie być może to jest jakaś na przykład duża korporacja, chociaż niekoniecznie, może to być jakaś mniejsza firma, no ale jakoś tutaj się tragicznie człowiek czuje w zetknięciu właśnie z pewnymi osobami, z pewnymi ludźmi. Gdzieś po prostu bycie w takim miejscu, gdzie się źle czujecie po prostu, gdzie cała wasza energia życiowa jakby się rozprasza. Być może są jakieś knowania, jakieś obgadywanie za plecami, plotki. No bardzo taka nieprzyjemna atmosfera i człowiek po prostu się czuje tutaj jakby w jakimś zamknięciu, jak w matni. To jest też dziesiątka, więc dziesiątka nam kończy pewien cykl, tak samo jak w karcie Tarota.
Te dziesiątki nam zamykają właśnie cykle, więc też może być to wskazówka, żeby już zakończyć ten etap swojego życia. Więc jeżeli to praca, no to warto by było tutaj odejść z tej pracy. Jeżeli to jest na przykład jakiś dom, jakieś miejsce, w którym wy zamieszkujecie i też po prostu jest trudna do wytrzymania atmosfera, już nie macie siły tam dłużej przebywać, to również jest to wskazówka do tego, aby po prostu porzucić to miejsce, odejść stamtąd. Jeżeli macie opcję wyjazdu właśnie za granicę, ucieczki z tego miejsca gdzieś za granicę, no to tutaj bym widziała taką możliwość jak najbardziej. Siódemka buław, to potwierdza nam tą dziesiątkę, czyli faktycznie jest tutaj jakiś problem z otoczeniem, bo wy coś chcecie robić, to nie jest problem w was, wy byście chcieli tam budować, angażować się, na przykład jeżeli chodzi o pracę, no to staracie się faktycznie najlepiej jak potraficie wznieść się tutaj na wyżyny swoich możliwości, no ale co, coś lub ktoś was ciągle blokuje, bo jesteście w jakiś sposób atakowani, niedoceniani, macie już takie poczucie po prostu niespełnienia w tym miejscu. To też może być niespełnienie w związku, w rodzinie, czucie się taką czarną owcą na przykład. No gdzieś po prostu powiedziałabym, że to miejsce, w którym jesteście, czy to jest praca, firma, czy to jest dom, czy to jest jeszcze jakieś inne środowisko, jest dla was nieprzyjazne i nie jest po prostu waszym miejscem. Nie jest to miejsce takie, w którym wy powinniście przebywać, ponieważ wy się tam źle czujecie i nie macie też możliwości rozwinięcia skrzydeł. Czyli wasz potencjał jest w tym miejscu po prostu, brzydko mówiąc, marnowany, marnotrawiony, idzie na zmarnowanie. Yy, Karta koniczyna mówi nam o jakichś szansach, okazjach. Mówi: łap okazje, które się nadarzają, więc jeżeli faktycznie do Was przychodzi w tym momencie jakaś propozycja wyjazdu za granicę, pracy za granicą, bądź rozpoczęcia jakiegoś nowego życia gdzieś za granicą, no dla niektórych może to nie być stricte zagranica, ale po prostu możliwość jakiejś tam przeprowadzki, żeby coś zmienić, zmienić swoją lokalizację, to skorzystajcie z tego, kochani, bo koniczyna mówi o bardzo dobrych e, okolicznościach, ale to od nas zależy, czy my je wykorzystamy, bo to jest coś intratnego, coś, co nam się naprawdę opłaca, tylko czy my się odważymy i skorzystamy z tej opcji. To jest też taka sytuacja, żeby nie przegapić tej nadarzającej się okazji, bo ona może się szybko nie powtórzyć. Więc jeżeli ktoś Wam tutaj coś zaproponował bądź zaproponuje, na przykład pracę za granicą, no to po prostu nie oglądajcie się, nie zastanawiajcie się zbyt długo, tylko dajcie jak najszybciej odpowiedź. No na pewno tam, gdzie jesteście obecnie, to ym, sukcesu Wam nie wróżę, dlatego że to jest takie po prostu coraz gorsze samopoczucie. No prędzej czy później i tak będziecie musieli stamtąd odejść. Myślę, że raczej prędzej, bo dziesiątka no już ewidentnie mówi, że tutaj jest zmęczenie materiału, tutaj to już powinno być zakończone, odcięte, pogrzebane, ten etap zamknięty. Co jeszcze mamy tutaj?
Cordelia, kontakt z naturą. Zbyt długo przebywałeś w zamkniętych pomieszczeniach. Wyjdź na zewnątrz i zaczerpnij świeżego powietrza. Chodzi tutaj o wyjście na zewnątrz po prostu, na łono natury, ale to zbyt długie zamknięcie w pewnych miejscach, w pewnych pomieszczeniach też każe być bardziej otwartym, zmienić swoje środowisko, swoje miejsce pracy bądź miejsce zamieszkania, udać się na jakieś nieznane tereny, spenetrować nowe krainy w swoim życiu. Nie tkwić już w tym miejscu, w którym jesteście, więc u Was ewidentnie, kochani, jakakolwiek zmiana związana właśnie z wyjazdem, z nowym otoczeniem jest korzystna i opłacalna, więc myślę, że tutaj w tym przypadku no nawet nie ma się na co oglądać, bo ten rozkład jest jednoznaczny. Tu warto by było, jeżeli taka propozycja jest, taka możliwość się pojawia, to warto by było z tego skorzystać i faktycznie no po prostu wyjechać, moi drodzy. Yy, układ numer dwa, kto tutaj wybrał? Siódemka trefl. No prześladują nas te trefle. To jest jeszcze gorsza, bym powiedziała, karta od dziesiątki trefl, bo tam była już jakaś taka nadzieja na zakończenie czegoś, prawda? Natomiast ta siódemka, no wiecie, to jest też taka karta pewnej izolacji, zamknięcia, pewnego niezrozumienia człowieka przez człowieka. I ja bym powiedziała, że to jest jedna z najgorszych kart w talii klasycznej, niestety, bo to jest takie wyobcowanie, gdzieś czujemy się źle, czujemy smutek, dojmujące rozczarowanie miejscem, ludźmi, no, naszą sytuacją życiową, po prostu nie czujemy się szczęśliwi, czujemy się przytłoczeni. Ta karta może mówić o złym stanie zdrowia, może mówić o jakiejś depresji, czyli trudnych stanach psychicznych. No po prostu jest sytuacja taka, która nas wykańcza też w jakiś sposób psychicznie. Poszukujemy oddechu, chcemy coś zmienić w naszym życiu, bo mamy takie wrażenie, że tak naprawdę nic nam się nie układa tak, jak powinno się układać. Jeżeli gdzieś tam na chwilę zacznie coś się dobrze dziać, to za chwilę coś przychodzi takiego, jakiś krach, jakiś kryzys, który powoduje, że no jednak jesteśmy znowu na tym minusie, że znowu coś idzie pod górkę, że znowu coś poszło nie tak. Um, tak, potrzeba Wam więcej słońca, więcej optymizmu. Ja bym powiedziała, że też odpoczynku, bo słońce kojarzy się z wakacjami, z jakąś taką letnią porą wakacyjną, z odpoczynkiem, z wytchnieniem, z naładowaniem akumulatorów. Czyli potrzeba Wam więcej energii, potrzeba Wam takiego doenergetyzowania się. Można to zrobić na łonie natury, można to zrobić poprzez medytację, poprzez palenie świec intencyjnych, poprzez słuchanie relaksacyjnej muzyki, poprzez kontakt z dziećmi czy ze zwierzętami. No są różne, różne sposoby na to, żeby tutaj sobie pomóc w jakiś sposób, wyciszyć się, ukoić.
No dużo słońca też by się przydało, ale wiadomo, w Polsce mamy już okres jesienny i tego słońca jest coraz mniej, więc to już trudno jest po prostu tutaj skorzystać z takich cieplejszych dni. No chyba że macie w perspektywie gdzieś wyjazd do jakichś ciepłych krajów. Ja bym powiedziała tak bardziej w kategoriach urlopowych niż na stałe, no ale jeżeli jest taka opcja, to czemu nie? No urlop jest Wam tutaj niewątpliwie potrzebny. Potrzebne jest wewnętrzne zharmonizowanie, praca z czakrami, bo tutaj u Was po prostu są blokady, to wszystko no, nie funkcjonuje tak jak należy i stąd też wynikają pewne problemy w Waszym życiu. Karta ptaki. Ja bym powiedziała, że to jest karta komunikacji, to na pewno, czyli rozmowy, być może tutaj prowadzicie jakieś negocjacje, kontakty z zagranicą, jeżeli faktycznie bierzecie pod uwagę ten wyjazd zagraniczny, ale to mogą być rozmowy, pertraktacje, takie w celu poprawy jeszcze tej sytuacji, która jest obecnie, czyli może wy gdzieś tam jeszcze próbujecie coś tutaj naprawić, albo to jest grunt zawodowy, albo to jest grunt prywatny, związkowy, no i wy jeszcze walczycie, jeszcze rozmawiacie, jeszcze prowadzicie komunikację, jeszcze próbujecie coś tam gdzieś tam powiedzmy mediować i tak dalej, i tak dalej, żeby ta sytuacja się poprawiła. Ale ja myślę, że to tutaj no, nie rokuje nadziei na poprawę, jeżeli nie nastąpi taka zmiana w was, czyli wy się nie zrównoważycie. Tu jest po prostu problem wewnątrz i to się manifestuje na zewnątrz. Te ptaki mogą oczywiście jak najbardziej oznaczać wyjazdy. No ptaki zazwyczaj podróżują stadnie, nie fruwają samotnie, zwłaszcza na długie dystanse, więc może tutaj wyjazd właśnie z jakąś osobą i rozważacie, czy jechać, czy nie jechać, czy to byłaby dobra opcja, czy niekoniecznie, bo karta ptaków też każe przemyśleć dobrze swój każdy krok, ale pamiętajmy też o tym, że ptaki są płochliwe, więc tu może być u Was po prostu jakaś tam faktycznie możliwość się pojawia wyjazdu, zostawienia tego wszystkiego za sobą, ale w Was jest lęk, w Was jest strach, dużo wątpliwości i Wy nie wiecie, co macie z tym zrobić. Wy po prostu nie decydujecie się na ten krok, bo boicie się, że wcale to nie będzie dobra odmiana, tylko że to będzie coś jeszcze gorszego, że jeszcze sobie bardziej zaszkodzicie. U Was jest lęk przed wykonaniem jakiegoś konkretnego kroku. I mamy tutaj, tak, Sige, chwila ciszy. Spędź chwilę w samotności, odpoczywaj, medytuj, rozmyślaj. Ja bym powiedziała, że u Was to jest głębsza kwestia, bo tu nie chodzi o wyjazd za granicę. Nie powiedziałabym, że u Was jest korzystny ten wyjazd za granicę, opłacalny, bo dla jednych będzie, dla drugich nie będzie, ale prawda jest też taka, że jeżeli Wy tylko wyjedziecie bez jakiejś takiej pracy nad sobą, nad swoimi myślami, nad swoim postrzeganiem, to jedziecie w nowe miejsce, a będziecie się czuć dokładnie tak samo jak w starym miejscu. Bo tutaj trzeba się zająć sobą przede wszystkim. To jest praca z własnym wnętrzem, praca nad sobą, bo w kontekście duchowym oczywiście ta karta ptaków może nam oznaczać, że mamy potrzebę kontaktu ze swoją wyższą jaźnią, że gdzieś ten kontakt został zaburzony, że my nie do końca tutaj no, wierzymy swojej intuicji. Może jest potrzeba kontaktu ze swoim przewodnikiem duchowym, wyciszenia się właśnie, zrozumienia, czego nam w życiu brakuje, czego nam potrzeba i dopiero wówczas możemy podejmować jakąś decyzję. Tu jest, kochani, też konieczność jasnego komunikowania swoich potrzeb i emocji, więc, kochani, praca z czakrą gardła. Zwłaszcza jeżeli się uskarżacie na częste infekcje gardła, no to już macie stuprocentowo pewne, że ta czakra gardła nie pracuje jak należy. Też można ubierać się na niebiesko, jeść na przykład niebieskie produkty w, te, w takim kolorze, w takim odcieniu. Można jakąś muzykę relaksacyjną sobie tutaj włączyć od czasu do czasu. Można po prostu harmonizować czakry ze szczególnym uwzględnieniem właśnie czakry gardła. Więc ja myślę, że u Was, kochani, to akurat jest tak, że wyjazd za granicę może być korzystny, ale nie teraz. Albo na przykład, no może to być korzystne, ale nie musi być korzystne, bo u Was najpierw jest kwestia przepracowania własnych emocji, bo Wy tak naprawdę do końca nie wiecie, czego byście chcieli. I chcielibyście jechać i z drugiej strony się boicie, więc jesteście w ta- na takim rozstaju. I tutaj wyjazd nie jest remedium na wasze problemy, bo te problemy nie znikną przez to, że wy na przykład zmienicie otoczenie, że pojedziecie za granicę. Te problemy są cały czas w was i będzie to tkwiło w was, dopóki wy sobie sami z tym nie dacie rady. Miejsce tutaj jest sprawą drugorzędną. Najpierw trzeba poukładać swoje sprawy, trzeba dotrzeć do swojego wnętrza, zastanowić się, czego wy tak naprawdę chcecie i dopiero później podejmować takie decyzje. Wyjazd, tak jak powiedziałam, nie jest tutaj receptą samą w sobie. On może pomóc, może, lecz nie musi, ale jeżeli pomoże, to w ramach takiego jakby dopełnienia, ale nie jest to istota jakby. Czyli wyjazd nie jest tutaj lekiem na to, co się dzieje wokół Was. No i przechodzimy sobie, kochani, do rozkładu numer trzy, bo miały być bardzo takie króciusieńkie przekazy, a znowu gadam jak najęta, więc dla tych, którzy wybrali trójeczkę. Dwójka pik. No jest to jakiś rodzaj rozchwiania, ponieważ mamy jakieś być może dwie opcje, no i się zastanawiamy, wybieramy, czy tak, czy nie. Jakieś wątpliwości tutaj w tej dwójce się zawierają. Może to być jakiś rodzaj partnerstwa, czyli kwestia taka, że wyjeżdżamy we dwie osoby, po prostu z kimś, czyli jest kwestia jakiejś współpracy, zaufania być może tej drugiej osobie, ale może to być też otrzymanie jakiejś intratnej propozycji, na przykład propozycji pracy z zagranicy, no i wy się właśnie zastanawiacie, czy tak, czy nie, czyli jest to jakiś tam rodzaj szansy dla was, wy to dostrzegacie, ale mimo wszystko no są wątpliwości, czy porzucić to, co mam tutaj, to moje takie w miarę poukładane życie i czy porwać na to, czy, czy wypłynąć na te głębokie wody, czy to rzeczywiście jest dla mnie. Jakiś rodzaj wahania tutaj jest, chociaż z jednej strony niewątpliwie Was ciągnie w tamtym kierunku, ale kochani, mamy kartę gwiazdy, czyli to jest jakiś, jak, jakaś możliwość spełnienia Waszych marzeń. Rzeczywiście może się okazać, że to będzie taka decyzja, która popchnie Was tutaj na właściwą ścieżkę ku takiej samorealizacji, ku jakiemuś spełnieniu, ku czemuś dobremu w Waszym życiu, ku właśnie sięgnięciu po tę gwiazdkę z nieba, czyli coś się tutaj odmieni, taka odmiana losu, bym powiedziała. Tak, kochani, tu mamy kartę rybek, także no ryby to jest, kochani, przypływ gotówki, możliwość, potencjał zarabiania więcej pieniędzy, ale ogólnie to jest bogactwo, dobrobyt, nie tylko w sensie takim materialnym, też jakiś tam rodzaj samorealizacji i spełnienia, czyli świetnie to tutaj koresponduje z tą gwiazdą, więc to już Was powinno utwierdzić w przekonaniu, że to jest dobra ścieżka, słuszna droga i że u Was rzeczywiście chyba najbardziej z tych wszystkich trzech rozkładów jest to jasno powiedziane, że tak, nie wahaj się, jedź, bo to jest Twoja życiowa, bym powiedziała, szansa. Tak, kobieta motyl, przeobrażenie, właśnie doświadczasz głębokiej przemiany, która przyniesie Ci szczęście. No to, kochani, chyba nie mogą być bardziej tutaj pomyślne karty. To jest dla Was taka totalna odmiana Waszego życia. Ten wyjazd, no wiadomo, trzeba coś porzucić, takie swoje dotychczasowe życie, być może rodzinę, być może dobrze znane miejsca, na rzecz czegoś nowego, czegoś niepewnego, czegoś, w co dopiero będziemy się wtapiać, wchodzić, więc my nie wiemy do końca, co nas tam czeka, ale macie tutaj zielone światło, bo to rzeczywiście, co się tutaj wydarzy, będzie prowadziło też do takiego waszego wewnętrznego przeobrażenia, do jakichś e, takich zmian wewnętrznych, czyli wy będziecie tutaj zupełnie nowymi ludźmi, ale wasze życie zmieni się wobec tego o sto osiemdziesiąt stopni. Tam czeka na was jakiś rodzaj spełnienia. Tu bardziej mi się pokazuje na spełnienie materialne i na spełnienie takie wasze własne pod kątem samorealizacji, rozwoju kariery, własnego rozwoju wewnętrznego, ale kto wie, może również dla niektórych to będzie oznaczało spełnienie miłosne, bo to jest ogólnie no, spełnienie naszego marzenia, to o czym marzymy, prawda? A każdy z nas też ma jakieś inne potrzeby, inne marzenia, inne cele w życiu, więc dla każdego może to się zrealizować nieco inaczej. Ale tutaj rzeczywiście piękny ten ostatni rozkład wyszedł i myślę, że no najlepszy pod tym kątem, rzeczywiście taki najbardziej e, optymistyczny i pchający Was faktycznie w tym kierunku, więc tutaj dla osób, które wybrały opcję numer trzy, śmiało mogę powiedzieć, nie wahajcie się, idźcie w, te, w tym kierunku, wyjeżdżajcie, bo jest to dla Was naprawdę coś w rodzaju takiego, takiej życiowej okazji. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że to czytanie okazało się dla Was pomocne. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Do zobaczenia, pa pa.